Dolnośląskie Święto Zbóż zorganizowane zostało przez Dolnośląską Izbę Rolniczą dzięki wsparciu z Funduszu Promocji Ziarna Zbóż i Przetworów Zbożowych.
Te imprezy przede wszystkim integrują ludzi, nie tylko rolników, ale też ludzi mieszkających na wsi i w mieście też, bo przychodzą, widzą, jak to, jak wygląda to, to rolnictwo takie od podszewki, można tak powiedzieć, nie? Nie, jak mówią, można dotknąć tego rolnictwa takie bezpośrednio, bo jeżeli to jest na polu, tak jak jest tutaj jesteśmy, nie? To można zobaczyć, jak ta kukurydza, nie dość, że jak ona rośnie rzeczywiście, <laughs> jaka jest duża, ile to trzeba złożyć pracy i energii, żeby to wyhodować. No po drugie, no można się jeszcze przy okazji jeszcze bawić tym.
Bardzo ważne są imprezy, żeby tam dzieci mogły poznać, skąd się bierze ziarno i jak, jak, jak je wykorzystać w przyszłości, nie?
Charakterystyczne jest to, że, to się, że znajdujemy się akurat na gruncie ornym, tu gdzie rolnik, rolnik wylewa swój pot na to, żeby, żeby, no, żeby swoje plony zebrać i tutaj spotyk-, spotkaliśmy się wszyscy my z izb rolniczych, ale też rodziny rolników.
Na środku pola praktycznie.
Bardzo fajna inicjatywa i po, jestem pierwszy raz i myślę, że nie ostatni.
W trakcie imprezy uświadamiano przede wszystkim, że rolnictwo to nie wybryk, to ciężka, często niedoceniana praca.
Udowadniamy, że to, co wyprodukowane w gospodarstwie, jest zdrowe, jest bez konserwantów i należy dbać o polskie rolnictwo i należy współpracować z rolnikami, ponieważ, ponieważ rolnictwo i w ogóle produkcja rolna, czy to hodowla bydła, czy to uprawa zbóż, czy uprawa kukurydzy, rolnictwo to nie, praca w gospodarstwie to nie wybryk.
Ludziom na przykład właściwie nawet przeszkadza to, że, że rolnicy, jak to mówią, no im smrodzą, buczą, jest głośno, więc to, to jest dla nich też ciężko. Muszą być też wytrwali bardziej, nie?
Czyli chyba fajnie, że tutaj pokazują, edukują, że rolnictwo to nie wybryk.
Nie, nie wybryk jest. To, to tak powinno być częściej nawet chyba. Może wtedy bardziej by ludzie z miast zrozumieli, że praca rolnika jest bardzo ciężka.
Na Dolnośląskim Święcie można było spróbować dań oraz ciast wykonanych w stu procentach z polskiego zboża.
Myślę, że jest to bardzo ważne. Dużo ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ważna jest praca rolników, ile rzeczy tak naprawdę z tego powstaje, z mąki, z właśnie chleby między innymi, ciasta też.
Tak, myślę, że to jest super. No i uważam, że to bardzo ważne, żeby pokazać, że z polskich produktów też można zrobić fajne, smaczne rzeczy. Polecam.
Na dzieci i młodzież czekały gry, zabawy i animacje.
W dniu dzisiejszym organizujemy gry i zabawy dla dzieci. Żadne dzieci u nas się nie nudzą, wszystkie mają okazję skorzystać z konkursów, zabaw i innych rzeczy, które są tutaj dla nich organizowane. Wszystkie zabawy i konkursy organizowane są pod hasłem edukacji rolniczej. Przede wszystkim są to konkursy zbożowe, Między innymi nakarmić kurkę czy zbożowy galimatias.
Jednak największą atrakcją na Dolnośląskim Święcie Zbóż był kukurydziany labirynt.
Labirynt otwarty jest od wczoraj, mogą z niego skorzystać wszyscy, e, zarówno dzieci, jak i dorośli. Dorośli zostawiają opłatę w wysokości dziesięć złotych od osoby, która będzie przekazana na szczytny cel dla Julii.
Ciężko jest przejść taki labirynt?
E, myślę, że łatwo. Są wskazówki, ja też rozdaję mapy do, e, do tego labiryntu, także myślę, że łatwo.
I
Labirynt jest bardzo fajny. Ci, co go musieli zrobić, bardzo się napracowali, naprawdę. Taka fajna zabawa i tak pogoda pasuje, że jest dobrze. Można wygrać medal, dyplom.
Uważam, że jest to fajne, bardzo fajna atrakcja i że było, opłacało się tu przyjechać.
Także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do Pisarzowic, do labiryntu kukurydzy.
Kolejne Dolnośląskie Święto Zbóż dopiero za rok.